Witam Was bardzo serdecznie, moi drodzy, witam. Kolejne spotkanie z Feng Shui. Zapraszam dzisiaj na wysłuchanie podcastu z aspektami na dzień czternastego października dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, sobotę. Drodzy moi, dzisiaj w kalendarzu tutaj w Polsce, w europejskim kalendarzu mamy co ano Dzień Nauczyciela, po prostu Dzień Edukacji Narodowej. Drodzy moi, jeśli chodzi o chiński kalendarz, to słuchajcie, dzisiaj patronuje nam wąż według chińskiego zodiaku, a jeśli chodzi o urzędnika, to swój urząd objął ósmy urzędnik, a nazwa jego brzmi zagrożenie. No i oczywiście nów, nów, moi drodzy, nów księżyca, bardzo mocno odczuwalny i za chwileczkę różne zaćmienia, które nas tutaj, słuchajcie, będą nawiedzały. Warto tutaj skoncentrować się na ćwiczeniach oddechowych, może jakieś takie, słuchajcie, ćwiczenia, elementy jogi, które uwalniają emocje. Warto tutaj po prostu o siebie zadbać, o swoją energię. Drodzy moi, miesiąc nadal pod władaniem wodnego psa, to się jeszcze nie zmienia, dopiero po nowiu będziemy mieli zmiany w kalendarzu lunarnym. W tym momencie w kalendarzu solarnym, jak i lunarnym mamy władztwo wodnego psa. Drodzy moi, rok niezmiennie we władaniu wodnego królika, co oczywiście cały czas widać, słuchajcie, <laughs> i tego się nie da ukryć. Królik niestety tutaj się nie ukryje, wodny królik się nie ukryje. Drodzy moi, zagrożenie, ósmy urzędnik, to świetny moment, słuchajcie, żeby poddać się takim praktykom jak modlitwa czy medytacja. To jest dobry również moment na to, żeby dokonać różnego rodzaju prace wykończeniowe w domu. Jeśli macie na przykład do zainstalowania jakieś urządzenia gospodarstwa domowego, to zróbcie to właśnie dziś. To dobry moment również na to, żeby dokonać przemeblowania, żeby ustawić sobie na przykład łóżko zgodnie z zasadami feng shui, moi drodzy. To właśnie jest taki dzień na te działania, dobry czas na to, żeby wprowadzić również balans i równowagę do naszej przestrzeni materialnej. Chodzi przede wszystkim o właściwe ustawienie sprzętów. Moi drodzy, dzisiaj nie zaleca się rozpoczynania dalekich podróży. Jeśli nie możecie przesunąć terminu takiej podróży, no to oczywiście działamy, wiadomo o co chodzi. Natomiast, moi drodzy, jeśli możecie, to go przesuńcie. Nie zaleca się również dzisiaj podpisywania kontraktu, a jakiegoś wa- ważnego dla Was przede wszystkim kontraktu, szczególnie takiego ważnego, i nie zaleca się dzisiaj pochówku zmarłych. E, drodzy moi, dzisiejszy dzień będzie dobry dla osób urodzonych w znaku chińskiego bawołu, węża, małpy i koguta, neutralny dla szczura, smoka, konia i psa, a zły dla tygrysa, królika, kozy i świni. Dziękuję Wam bardzo serdecznie, moi drodzy. Życzę wszystkiego dobrego i zapraszam na kolejne spotkania z Feng Shui.